Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami na kanale Bujdo Beauty i zapraszam Was dzisiaj na film, w którym będziemy się w końcu rozprawiać, słuchajcie, z moimi przebarwieniami, które mam już od... Ile ma Czaruś, mój kochany? No prawie, że czterech lat, ponieważ to są przebarwienia, które mi powstały właśnie w trakcie ciąży, więc niestety są to przebarwienia bardzo oporne, typowo hormonalne, które mogą powstać nawet bez udziału słońca. Wystarczą właśnie te zawirowania hormonalne i taki oto mamy efekt. Próbowałam sobie poradzić z tym sama, ale niestety mm, brakowało mi narzędzi. Głównie opierałam się na kwasach, na takich mocnych kwasach jak kwas trójchlorooctowy, było złuszczanie, był strupeczek, yy, odpadła skóra, ale niestety przebarwienie jak było, tak jest. Yy, chwilowo było może mniejsze, ale po jakimś czasie to niestety wraca do pierwotnego kształtu. Tak więc dzisiaj jadę do Dominiki Malewicz, do kosmetologa, którą poznałam właściwie przez internet. Yy, nie wiem, czy Dominika pierwsza do mnie napisała, czy ja do Dominiki, już nie pamiętam. W każdym razie Dominika właśnie oferuje takie usługi. Ja tego w swoim gabinecie nie mam, więc dzisiaj się oddaję w jej ręce. Pokażę Wam w tym filmie, jak wygląda zabieg, jak długo skóra się goi i ile trzeba tych zabiegów zrobić. No i oczywiście, czy będą efekty, więc tak naprawdę będę Wam w czasie dłuższym ten film nagrywać, tak żebyście miały tego dobry obraz. Także jedziemy do Katowic.
Ja już jestem na miejscu. Oczywiście jak to ja przyjechałam dwadzieścia minut wcześniej, ale bardzo nie lubię się spóźniać, zwłaszcza że pracuję w tej branży i wiem, że spóźnienia po prostu potrafią, no nie że rozwalić cały dzień, ale troszeczkę zestresować i sprawić, że dana osoba, która nam wykonuje zabieg, po prostu niepotrzebnie się spieszy. Także poczekam sobie jeszcze dziesięć minutek, pójdę dziesięć minut wcześniej, żeby sobie na spokojnie pójść do toalety, wypisać sobie zgodę i wiecie, tak odetchnąć trochę, żeby nie wchodzić tak z biegu. Hmm, czy się stresuję? Nie, absolutnie się nie stresuję. E, wiem, że to nie jest jakiś zabieg bolesny, zresztą ja już kiedyś miałam wykonywany I P L, ale trochę w innym celu, w celu zniwelowania zaczerwienienia na twarzy czy usunięcia właśnie takich pojedynczych pajączków gdzieś tam przy nosie, więc, więc tego się raczej nie obawiam. Jestem chyba po prostu bardziej ciekawa, jak to będzie wyglądać.
Postanowiłam też Dominikę troszeczkę dzisiaj obdarować i wręczyłam jej mały upominek. Jest to nasz nowy olej Glass Skin, pełen dobroczynnego kwasu gamma-linolenowego, który pokochają Wasze skóry. A żeby było jeszcze przyjemniej, coś pysznego, czyli pasta z pistacji i nerkowców, oczywiście z naszej strony w w w kropka olejowe kropka com.
Dobrze, Dominika, to może najpierw zapytam się Ciebie, co my dzisiaj będziemy robić?
My dzisiaj będziemy robić I P L-a, czyli intensywnie pulsujące światło na przebarwienia, e, które są ulokowane na skórze u Olci. Będziemy sobie działać, właśnie jeszcze jest odpowiedni na to czas, bo możemy działać do końca maja, a później robimy przerwę ze względu na duże nasłonecznienie.
Mhm, dobrze.
I będziemy to też sobie łączyć z czymś, prawda?
Tak, będziemy nakładać delikatne kwasy, kwas jabłkowy, cytrynowy i mlekowy, tak żeby troszkę pobudzić skórę i podziałać złuszczająco.
Super, już się nie mogę doczekać, także wyłączam na razie kamerę, ewentualnie pokażę Wam jeszcze, jak będziemy tam strzelać tym, nie chciałabym powiedzieć oczywiście laserem, bo pamiętajcie, że I P L to nie jest laser, tylko właśnie światło.
Urządzenie.
Tak, urządzenie, mamy tutaj światło szerokopasmowe i zobaczymy sobie efekty.
<laughs>
O, jest tak dobrze się położyć u kogoś. <laughs>
No dobrze, przechodzimy do zabiegu. Jak widzicie, już wyłączyłam głos, bo maszyna trochę szumi. Podczas zabiegu I P L wykorzystujemy intensywne impulsy świetlne, które celują w melaninę. W melaninę, czyli barwnik odpowiedzialny za przebarwienia. Światło zamienia się w ciepło i delikatnie uszkadza przebarwione komórki, nie naruszając przy tym zdrowej skóry wokół. Organizm z kolei rozpoznaje te zmienione komórki i naturalnie je usuwa, co stopniowo rozjaśnia przebarwienia. Efektem jest jaśniejsza, bardziej jednolita skóra, a jej koloryt z czasem staje się wyraźnie wyrównany. Zabieg nie tylko poprawia wygląd skóry, ale także stymuluje ją do odnowy, wykorzystując siłę własnych procesów regeneracyjnych. I zauważycie kilka dni po zabiegu, że skóra ciemnieje w tym miejscu, gdzie było przebarwienie. To jest normalny proces. Przebarwienie, można powiedzieć, wychodzi na wierzch, skóra się złuszcza i mamy efekt rozjaśnionego przebarwienia. Jeśli macie szczęście, to może nawet Wam zejdzie całkowicie.
No i ja już jestem po zabiegu dosłownie dziesięć minut, bo jeszcze się tutaj z Dominiką rozgadałyśmy, fajnie było się poznać. I jak widzicie, skóra jest po prostu gdzieniegdzie zaczerwieniona, ale oczywiście nie wygląda źle, będę Wam dawać znać.
No i dzień dobry, witam się z Wami, moi kochani, na takim małym podsumowaniu tego zabiegu. Mamy dwa tygodnie po i chciałam Wam pokazać zdjęcia, jak to wyglądało w trakcie gojenia. Więc pokazuję Wam zdjęcie wykonane jakieś pięć dni po zabiegu, gdzie faktycznie widać, że ta skóra zrobiła się ciemniejsza, zrobił się taki delikatny strupeczek, który po prostu w pewnym momencie odpadł razem z myciem twarzy i dzięki temu skóra w tym miejscu, gdzie było przebarwienie, stała się jaśniejsza. Co zauważyłam, to to, że to przebarwienie, które powstało na skutek urazu, jak mnie moje dziecko drapło, jak był malutki, to właśnie w tym miejscu mi powstało przebarwienie i bardzo ładnie to przebarwienie zeszło. Na pewno nie sto procent, ale myślę, że jakieś osiemdziesiąt procent. Natomiast te przebarwienia hormonalne, które właśnie mnie męczyły od czasu ciąży, można powiedzieć, że się rozjaśniły, ale na pewno zauważycie, że one nie zeszły w stu procentach. Zresztą ja się też po jednym zabiegu no nie spodziewałam, że to zejdzie w stu procentach. Gdyby istniał taki idealny zabieg, to pewnie były, wszyscy by go robili. Natomiast chciałam spróbować czegoś innego, bo do tej pory robiłam tylko kwasy i jesteśmy też z Dominiką umówione na drugi zabieg szóstego maja, gdzie faktycznie wykonamy kolejny zabieg taki, zobaczymy, czy tym razem coś bardziej ruszy, być może trochę zmienimy parametry. W każdym razie, tak podsumowując, myślę, że jeśli macie przebarwienia, które wynikają z niedostatecznej na przykład ochrony przed słońcem, albo właśnie takie przebarwienia, które powstają po trądziku albo po urazie, tak jak u mnie, one fajnie nam schodzą, ale te hormonalne cholery niestety mocno się trzymają i mimo że są rozjaśnione, to nadal są. I chciałam Wam teraz oczywiście też pokazać zdjęcia przed i po, przed zabiegiem i zdjęcie, jak to wygląda teraz. Starałam się jak najbardziej odtworzyć to światło, które było. Ubrałam się nawet w ten sam sweterek, żebyście mogły sobie to porównać. I jak widać, przebarwienia są jaśniejsze i po jednym zabiegu nadal są, ale chyba się też nikt nie spodziewał, że po jednym zabiegu zejdą. Ja też przypomnę, że my ten zabieg łączyłyśmy z Retixem, nie tym retinolem czteroprocentowym, ale, ale z taką mieszanką kwasową. I zobaczymy, co zrobimy na następnym zabiegu. Na pewno to będzie I P L, ale być może połączymy sobie jeszcze z czymś ciekawym. Będę Wam dawać jakieś aktualizacje przy okazji kolejnych filmów, jak te przebarwienia u mnie się zachowują. Jeśli chodzi o pielęgnację, którą sobie taką stosuję przeciwko tym przebarwieniom, to jest to serum z dwudziestoprocentową witaminą C. Na noc sobie stosuję retinal, na dzień oczywiście porządny krem z filtrem w porządnej ilości. No i to jest tak naprawdę tyle, co teraz robię. Idzie też lato, więc na pewno nie będziemy przesadzać. Ja Wam jeszcze powiem z takich rzeczy, które u siebie stosuję, to to, że na przykład jak idę biegać i nakładam na całą twarz krem z filtrem, to jeszcze w tych miejscach, gdzie mam przebarwienia, nakładam sobie tak po kropeczce takiego kremu z filtrem, typowo filtr fizyczny, taki co zostawia białą plamę i po prostu w tych miejscach jeszcze bardziej się chronię. Czasem jak biegam dłużej niż godzinę i jest pełna lampa, no to wyobrażam sobie, że po prostu to światło cały czas na mnie pada, słońce, więc w tych miejscach mam takie dwie białe kropeczki i one chronią właśnie te przebarwienia, bo słuchajcie, przebarwienia jak już powstaną, to naprawdę e, trudno się jest ich pozbyć, a słońce niestety będzie nam cały czas te przebarwienia pogłębiało, przyciemniało, więc warto też zadbać o ten krem z filtrem. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film był dla Was przydatny, ciekawy. Być może też na taki zabieg się wybieracie. Dajcie koniecznie znać w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!